Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Kasperek i jest oczywiście Paweł Korionek.
I dawaj mi pyska, Paweł Gorionek, witam serdecznie.
Łe, co mi się tu dzieje z tą prasą? Teraz mi coś nie chce chyba zbierać. Witamy serdecznie, kolejny odcineczek z naszej polskiej wsi, Farming trzynaście, typowa polska wieś. Lecimy sobie, ostatni odcinek nagrywany na zapas. Prawdopodobnie ten odcinek wlatuje, gdy już wylądowałem również w Polsce. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, że wszystko dobrze po naszej myśli. Generalnie dzisiaj lecimy sobie z prasowaniem, mamy dużo prasowania, już Orion też sporo poprasował. No i generalnie jeżeli oglądaliście filmik z prasowania siana, sianokosów, kiedy ten filmik wyleciał wczoraj, czyli że osiemnastego września, to niestety, ale aha, już, że jakby podniosę to, to i później opuszczę, to już dobra, czekaj tak chwilę, bo coś się tu pierdzieli. Jeżeli oglądaliście tamten filmik, to powinniście dobrze pamiętać, że o, e, że mamy tutaj problem generalnie w tym farmingu. Nie wiem, czy chodzi tutaj o tą modyfikację, czy o co tutaj chodzi, ale generalnie czy to siano, czy to słoma, po kosy, jak widzicie.
Ty chłopie, a mam takie pytania, mieliśmy prasę na kostki, to też to było, czy nie?
Nie, to było wtedy wszystko w porządku. Także prawdopodobnie coś tutaj z prasą jest i że ja nie jestem hostem, e, to ja po prostu widzę te wszystkie pokosy, chociaż że mi jakby tą słomę wciąga, jak widzicie, normalnie procenty e, mi wzrastają, więc no generalnie ciekawa przygoda, prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz, znaczy drugi ostatni raz już jest nagrywane to prasowanie, no ale niestety.
Jo, aha, czyli to...
Jeżeli chodzi o żniwa, ja zaraz będzie sto procent.
Chłopie, tak jak gra w Rocketa, nie? Drugi i ostatni raz.
Dobra, sto procent i panie, jak znowu musisz mi przyjść wyładować, bo ja nie mogę wyładować. E, także no tutaj ja dołączając na serwer, że Orion jest hostem, to naprawdę nie mam tutaj łatwego tego prasowania, jest kapota.
Dobra, już lecę do chłopa.
Drugi raz generalnie już sianokosy są, już troszkę tych belek sobie nazbieramy tutaj pod krowy, e, bo elegancko już, no coraz bliżej końca, kilka pól mamy tak jakby, e, dobra, okej. Okay. Tak jakby kilka pól mamy jeszcze sobie do kupienia. Teraz sobie działamy na naszym polu, generalnie tutaj kosimy sobie również u Robercika, tylko później będziemy musieli sobie oczywiście to jakby oryginalnie już e, kupić formalnie i tak dalej, pójdziemy z nim na łajbę się dogadać. Mm, stworzymy sobie jakiś kajak, myślę, że jakiś nowy kajak generalnie i będzie wyśmienicie, żeby tam do niego się generalnie dostać. E, mamy dobre humory, elegancko przed chwilą ja jako piosenkarz, tancerz i w ogóle wszystko naraz. E, także dzisiaj elegancki dzionek, e, poniedziałeczek, jak sobie to nagrywamy, wszystko mamy już ładnie ponagrywane, więc zajebiście. Mam nadzieję, że generalnie wszystko również jest ok u Was. E, jeżeli chodzi po tej serii, prawdopodobnie ludziska wleci, na razie nie będzie nic tam w farmingu dwadzieścia dwa sobie cisnąć, e, tylko prawdopodobnie wleci sobie e, seryjka właśnie z gry wojennej. Coś innego na kanale zobaczymy, nagram pierwszy odcinek, zobaczymy jak to się tak naprawdę nam e, No, jak to się ładnie mówi, Jezu, czy nam się to przyjmie? Ym, także jestem bardzo ciekawy. Ostatnio generalnie robiąc ankiety, no to gdzieś tam jesteście, żeby była ta seryjka, więc zobaczymy. Coś innego tutaj od Radka podziękowania dostałem właśnie na urodziny. Em, giereczkę Metal, e, Medal of Honor, gra taka wojenna, dosyć już lekko starsza na Steamie, e, więc tutaj wielkie podziękowania i taką seryjkę będę chciał tutaj coś zrobić. Zobaczymy, jak to się przyjmie, generalnie jakoś długo, e, nie powinienem, e, bawić się z tym, dosyć szybko powinienem to przejść i wtedy myślę, że w zimę sobie elegancko to ogarniemy, bo nie wiem, myślę, że jakoś koło listopada skończymy tą serię. E, teraz mamy połowę września, dużo nam tak naprawdę nie zostało, później jak ja przylecę, no to w październiku sobie polecimy z tym koksem i myślę, że koło listopada, czy gdzieś tam w listopadzie sobie to powoli będziemy kończyć. E, wtedy bym sobie tą giereczkę ogarnął, troszkę przerwy, e, i lecimy sobie wtedy już na pełnej. Możesz powoli tu do mnie biec. Lecimy sobie wtedy na pełnej ludziska z tą giereczką, a później właśnie w zimę byśmy sobie polecieli, może od nowego roku, czy coś w tym stylu z, e, dwudziestką dwójką, jakąś fajną polską serią. Dobra, także możesz mi pani znowu wyładować.
Ja, żeby chłopie do, do listopada się zdążyć rozwinąć to jak trzeba, chłopie. Nie? Bo to plany są.
No także, no dużo tutaj nie trzeba, no te pola musimy kilka pól kupić, to gospodarstwo już musimy.
Znaczy pola to i tak wszystkie są już w uprawie ciągłej, ale i tak nie są wszystkie nasze, tylko y, dzierżawa, y, że tak powiem, bezterminowa.
Jo, jo, jo. <clears throat>
Nie jakaś tam na umowę, tylko taka na słowo Kubicy, <laughs> także jest jak.
Słowo policji.
<laughs> Chłopie, takie na słowo honoru te dzierżawy są, chłopie, mogą ci zabrać w każdej chwili, nie?
Uhu. Jo.
Jak podatku rolnego nie opłacisz za nie, nie?
Tak jest. Także no generalnie tutaj jeszcze mamy mały problem, jeżeli chodzi o tabelę, że będziemy musieli ciężki sprzęt wziąć, żeby je w ogóle podnieść, bo tutaj na razie z turem to, to nic nie idzie generalnie zrobić. E, także no będzie ciekawie, na razie trzeba jakoś tabelki przepychać, ale powoli to wszystko gromadzimy. Prawdopodobnie po osiemnastce tutaj z Jełopem, em, z Miaskiem, dobrze kojarzony z kanału, to oczywiście my będziemy się akurat widzieć w realu w końcu. Ten związek trwa już pięć lat, a w końcu się zobaczymy na, na żywo, popijemy i tak dalej, obgadamy co jak, także myślę, że zamówię u niego, żeby przyjechał tutaj z, e, elegancką sieczkarnią. No i wtedy byłaby, myślę, że fajna akcja, zobaczymy, jak to wszystko będzie tu sobie na ładnie działało. Dobra, nic mi tutaj nie zbiera, czy że ja tutaj już... O, jednak mi kurde zbiera jakoś tak na środku.
A właśnie, chłopie, przecież tu akcja kiszonka, nie? Jeszcze by.
Jo, no tutaj kiszoneczkę będziemy musieli zrobić.
Jo, jo, jo.
Oczywiście dziękujemy za wszystkie łapki, za wyświetlenia i oczywiście możecie szczelić łapeczkę, suba, jeżeli tego nie robicie. Ostatnio spory przypływ subów, sobie tak patrzyłem.
Strzelić to ja mogę z kapiszonu.
Patrzyłem sobie tak statystyki właśnie, e, kanału pod filmami i faktycznie pod ostatnimi filmami z trzynastki głównie sporo tych subików dochodzi z tego odcinka, gdzie porobił tam dwa i pół, e, tysiąca wyświetleń póki co, no to <clears throat> no to tam głównie sporo, ponad dwadzieścia tych subów doszło.
Dobra. E, tu mamy sobie pokoszone, ile mamy? sześć minutek, więc spoko, lecimy sobie gdzieś tam na prawą, ue, na prawą stronę.
Ue.
Chłop Michał Skichał jedzie tym przeokropnym bizonem. Bizona żywot również się tutaj kończy, więc tak to wygląda.
No, chyba już ostatnie żniwa, bo tak, kukurydzy nie mamy w tym sezonie, bo nie było jej jak zasiać, bo, że tak powiem, w poprzednim sezonie jak mieliśmy jeszcze ten mały konny siewnik, to on tam był po przeróbkach jeszcze, to szło to kukurydzę zasiać co drugą redlicę jakoś to szło.
Mój Jezu, ile tu na ulicy.
Natomiast teraz mamy tego poznaniaka.
Ej, zostaw to, nie odłoź. Ja szybko sprasuję to poletko, ty coś tam pogadaj i będzie fajna miniaturka, bo tak pięknie, tak pięknie to wygląda, że szok.
Aha, czyli jedziesz to z... Aha, dobra, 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 już wiem, wiem. Jo, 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 dobra, nie ma problemu.
Szkoda, że mi te, te pokosy się nie znikają.
Nie, ja tak na szybko tą trzydziestkę podpiąłem do tego, bo chciałem bizona zsypać, bo skosiłem te dwa pola tutaj.
No, pięknie to wygląda.
Proszę państwa.
Jeszcze tutaj ziemniaczki.
Jo, ziemnioczki mamy, miała być marchewka, miała być czy cebula, ale takie są lagi niemiłosierne, że kapiszona to myślałem, że go wywali z serwera, nie?
No, no to naprawdę te mody są mocno niedopracowane.
Także no chcieliśmy to sprawdzić, mówię tak, no albo wykopiemy to kombajnem do ziemniaków, a gdy się nie uda, to po prostu się to zaorze, ale gdzie nawet zasiać się nie dało, także nie wiem, albo ja bym musiał to na singlu zasiać. Nie wiem, może w przyszłym sezonie sprawdzimy, że ja je na singlu i zasieję. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale no coś takiego spróbujemy.
No, zobaczymy, może tak być, no.
No ale mówię, no w tym sezonie kukurydzy nie mamy, bo tym siewnikiem naszym poznaniakiem trzymetrowym no nie da się siać.
Dobra, stuwa.
Po pierwsze byłoby to nierealne, a po drugie w ogóle się nie da, nie ma takiej możliwości.
Dobra, dawaj.
Także w tym sezonie nie mamy kukurydzy, ale za to mamy tam jęczmienia dużo, pszenicy i jedno pole kartofli i rzepak był. Natomiast w przyszłym sezonie już jak będzie kukurydza, to myślę, że większość pójdzie na kiszonkę, jak nie wszystko. Pewnie tylko jedno czy dwa pola zasiejemy, bo raczej na ziarno nie będziemy siać, bo mówię, ta przystawka stara, co mamy do bizona, nie wiem, czy do nowego kombajnu będziemy kupować przystawkę, czy nie. Także to jeszcze zobaczymy. Nie? No także chłopie, z mojej strony na razie to wszystko, chłopie, chcesz tu...
No. Nie no, mów dalej, mów co tam w realu u ciebie generalnie, można w sumie powiedzieć.
Jo, a w realu chłopa to tak.
Bo tam gdzieś coś się podziało.
W realu chłopa to tak. Chłop dzisiaj no, już tutaj worki się zaczęły i no pod pszenżyta. Yy, bo tak jak już mówiłem, yy, u nas sprawdzają się yy, tylko dwa rodzaje zbóż, pszenica i pszenżyto. Yy, ze względu na to, że tak, no jęczmień ozimy jest, że tak powiem, jednym ze szlachetniejszych zbóż, ale no niestety cena jego jest, że tak powiem, równa, taka jak pszenżyto, a wymagania to on ma takie jak pszenica. I na słabszych ziemiach czy na rędzinach by se nie dał rady. Już Brączkowski Eugeniusz w Mokrzynie zasiał na szóstej klasie jęczmień i co z tego było? A nic, jak tunę z hektara ukosili, to wszystko. Także, a na lepszych ziemiach pszenica się sprawdza i w ogóle, także te, te dwa rodzaje zbóż są siane od lat. Jeszcze praktycznie dawniej pszenżyta nie było, to było żyto, ale już ze żyto zostało wyparte u nas tutaj w okolicy przez pszenżyto, bo ma lepsze, że tak powiem, wartości. No szkoda, że w ogóle, chłopie, taka ciekawostkę teraz podam.
Że przykładowo na Zdziechowie czy na innych mapach w dziewiętnastce to chłopie były pszenżyta, były żyta, a teraz chłopie wyszedł Zdziechów niby od tego samego autora, nie dodali ani pszenżyta, ani żyta, ani Riot nie dodawał do tej, do osady, ani nic.
No, to prawda. No, mega, mega ciekawe właśnie, czy to jest jakieś ciężkie do dodania, czy, czy jak to wygląda?
Właśnie ciekawie, czy, czy pewnie ciężko coś dodać, no bo by chyba w ogóle nawet nikt nie mówił o tym, także nie.
No właśnie, więc no...
Bo w tamtym sezonie to, to mówił, że, że, że tego, że on by raczej tego nie dodawał, bo to może lagować, ale mimo wszystko, że żeby go chłopy tam zjadły w komentarzach, że pszenżyta by nie dodali, tak, łe, co to się dzieje? No także, co to się chłopie stanęło?
Dobra, sobie...
Ja tyłem stałem.
Ty, ty się cofał się, ciągnik łubu dubu.
Ho, ho.
Dobra, sobie tylko tutaj stanę, będzie fajna miniatura.
Jo, chłopie, na to pole to ja nie wiem, czy w ogóle, chłopie, tam pod końcówkę to tam zielone zboże jest, ja to żem omijał trochę, nie?
Pierdziele, ale tutaj pokosów ładnie dało.
Tu są takie jajca, że daj pan spokój.
Zagaszę.
Tu są dwa pola obok siebie, to jedno jest nasze, czekaj, tej miedzy my nie orali, bo tu w dzierżawie, gdyby Kubica nam zabrał, yy, bo by my mu flaszki nie postawili, także yy, czekaj chłopie, które pole było nasze?
Jo.
To jest chyba nasze nowe, a to jest dzierżawa jeszcze od Kubicy, nie?
Nie, to nie są nasze.
Obydwa nie są nasze?
Obydwa. Raz, dwa. Jeżeli chodzi o pola, które nam zostały do kupienia, to są te dwa poletka. Trzecie, które tam prasowałem.
Które jest trzecie? To chyba. I po rzepaku którejś jest, i po rze...
Trze- trzecie jest to i tego nie mamy.
i tego, jo.
I tego nie mamy.
Czyli te dwa i tamte dwa.
I chyba tego.
I to, i, a, i tego, i tego, tego.
Pięć pól. Pięć pól do kupienia, także tu będziemy sobie mocno działać.
Dobra, dobra. Połąki mamy i to mamy, dobra.
<clears throat> Tak, łąki mamy, także już jest coraz lepiej. E, poleciliśmy sobie.
A te pola to mówię, obrabiamy, to są, mówię, takie dzierżawy, nie na umowę czy na nic, tylko tak na słowo honoru, takie dzierżawy, że tak powiem, na, na jeden rok, na dwa, a też z możliwością wykupienia, także y, to z czasem sobie też wykupimy. Mówię, nie ma wszystko co naraz brać, a uprawiać mimo to uprawiamy, no bo szkoda by było to pozostawiać, jeżeli Kubica to zasiał, a on z tej łódki nie zamierza wyłazić, by to uschło, daj pan spokój.
No, także myślę ludzie, że generalnie seryjka spoko. Teraz sobie, jak taki H M Orion tam mówił, to w sumie tak również a propos kiszonki, to jeżeli nie zapomnę, to pogadam z Jełopem, bo no Jełopa ciężko darwa, dorwać teraz, szczerze mówiąc.
Jo, bo ze dwa pola by się przydało zasiać, nie? Jakąś
My gdzieś tam od połowy wakacji to bardzo mało tutaj gdzieś tam siedzimy i tak dalej, ciężko Jełopa dorwać, mnie tak samo bardzo w weekendy nie ma, więc myślę, że z Orionem miałoby się nie obrazić, że tutaj z Orionem byśmy sobie coś tam ogarnęli we dwójkę właśnie tą seryjkę polską. Teraz w tym momencie coraz więcej fajnych modów wychodzi, a więc zobaczymy, jak to będzie. Mam, miejmy nadzieję, że coś z mapami też się polepszy, bo póki co za chwilę będziemy świętować rok farminga, a jest naprawdę totalna nędza. E, także daj Boże, żeby coś tam właśnie na, e, na ten okres zimowy coś tam pewnie powychodzi, coś tam chłopaki robią, więc e, oby, oby wszystko było w porządku.
bida z mięsem.
Mm, czy coś jeszcze tutaj można powiedzieć? Myślę, że nie. Także trzym...
Chłopie, tutaj jak coś to zielone zboże tam jest na samym końcu, taki kwadrat, nie wiem, czy to niedojrzałe, czy co to się stanęło, nie, ale chłop to ominął.
No. Czuć to ja. Ja widzę, widzę, ja mam to samo.
A ciul z tym.
Ale no mówię, skoszone jest, nie?
Jo.
Tutaj były dwa pola jęczmienia, tu co chłopie prasowałeś było pole jęczmienia i tu chłopie było pole pszenicy też, które żeś tu nie prasował, ale tutaj też skosiłem jeszcze wczoraj chyba. Także no wszystko jest już chłopie pokoszone, z mojej strony jak na razie to wszystko.
No to pięknie. Z mojej strony również to wszystko. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ach, żeby to było dwudziesta dwa, to byłoby coś pięknego. Eee, no nic, ludziska, także co, my będziemy się żegnać. Także chyba, że ogarnąć jakiegoś dobrego, kurde, przerabiacza, co by przerobił taką mapkę. Ho, ho, to byłoby coś.
To, ale do czego?
No do, do dwudziestki dwójki taką z trzynastki, a myślę, że to byłoby mega ciężko.
Chociaż chłopie, klimatem może by było fajnie, ale powiem ci taką ciekawostkę jeszcze, że jak wychodziły przykładowo te mapy, że tak powiem na mody jakieś tam bolusiowa, nie bolusiowa, to jednak to nie ma klimatu. Jednak jak jest taki chłopie Zdziechów czy coś, to by było robione pod standardy dwudziestki dwójki. Natomiast tutaj te pola są praktycznie identyczne.
No.
W dziewiętnastym to by było puste, zwykłe trawy by pomalowali, no chłopie jak Bolusiowo wyszło do dwudziestki dwójki, ja nawet tego nie pobierałem, bo to chłopie, to było fajne, trzynastka, piętnastka, no siedemnastka pół biedy. Ale w dziewiętnastka, dwudziestka dwójka to nie ma klimatu żadnego, nie? Każde pole, chłopie, od siekiery prostokąt jeden, to mówię, te farmingi to lepiej przykładowo taki Zdziechów czy coś.
No nie, to od nowa trzeba robić. I takie bolusiowo V siedem, które zostało właśnie do dziewiętnastki zrobione.
No nowa, mówię, no.
To było spoko, gdzieś tam od podstaw i tak dalej porobione.
Tak, no i, i większe już mapy, tak, bo przykładowo ja jestem taki człowiek, że ja w farmingu dużo patrzę na mapy, może nie na minimapę, ale na tą mapę, co jest pod Escape'em.
No.
Tej, w tym farmingu mapa pod Escape'em jest, no dziadostwo to mało powiedziane, wręcz nie ma nic, takie jakieś tam kryski ktoś pomalował. No nie ma się co dziwić, nie było możliwości wtedy. Także no na takiej mapie jeszcze gdzieś tam wzrokiem się ogarnie te pola stany, to gdzieś tam widzę to wszystko. Ale aby ta mapa była taka wielka, jak nie wiem, Wola Bródnowska czy Zdziechów, to gdzie by to chłopie nie było widać nic.
No. No, kapota.
A w tym farmingu już te, te, te mapy pod Escape'em są elegancko rozbudowane i można iść w takie mapy.
No, gdzie nie, gdzie tak. Gdzie nie, gdzie zgadza się.
No nie licząc Woli Grudec, znaczy co? I tych Woli tych Grudec, to co chłopie mapę ostatnio sprawdzałeś, nie?
Wola Grudecka, no.
To chłopie jest lekko zaszycone.
No, też, też teraz o tym pomyślałem <laughs> właśnie, mówiąc o tym. <coughs> Dobra.
Jakie to chłopie jest? Porządne czy lekko zaszycone?
Zaszycone. Trochę zaszycone, ale na innych mapach też pewnie to było, tylko już teraz bardzo nie pamiętam.
<laughs>
Dobra, także nic ludziska, to byłoby na razie na tyle. Mam nadzieję, że jak przyleciałem do Polski, to, to gdzieś tam jako tako teraz to będą jakieś live'iki, zobaczymy co i jak. Będzie co opowiadać na pewno z Bułgarii. Zapraszam na filmy, które mam nadzieję, że się pojawiły i zapraszam na poprzednie filmy, ewentualnie jeżeli nie oglądaliście tej seryjki. Trzymajcie się, miłego weekendu, na razie, cześć.
Zapraszam na poprzednie filmy, trzymajcie się.
O, i wiem co jeszcze, dość, że z Orionem byśmy na dwie, ten, byśmy polecieli tą seryjkę, to jeszcze może na dwa kanały.
Tak, no.
Na razie, cześć.
O, chłopie, żeś zarzucił propozycję niemiłosierną.